Od pierwszych meczów ligi imponują przygotowaniem, skutecznością grą w obronie. Wyniki nie przyszły same, są wypadkową składu plus ciężkich treningów. Stąd Śląsk wygodnie obecnie siedzi na fotelu lidera.
Przed sezonem takie mieliśmy założenia, po to się tutaj spotkaliśmy, trenowaliśmy ciężko. No i udało się, 13 meczy, komplet, no i tak dalej. Druga runda przed nami, oby zakończyła się z takim samym dorobkiem jak pierwsza.
Zadowolony z gry jest też trener. Szkoleniowiec może być dumny z postawy swoich podopiecznych. Początek sezonu był trudny, bo zespół grał z czołowymi kontrkandydatami do awansu. Teraz ekipę czeka trochę odpoczynku, a później już przygotowania do serii meczów rewanżowych.
Obawiali się początku tej pierwszych tych czterech meczów, które byli ze Spotkowiczami z Ekstraklasy, poradzili. Także oczywiście wynik jest 100%, co my zakładali przed sezonem i wchodzimy w nowy rok z dobrym nastrojem.
Piłkarze ręczni Śląska teraz mocno wspierają nasze szczypiornistki. Wczorajszy sukces oglądała większa część drużyny. Pod wrażeniem gry biało-czerwonych w Serbii jest też sztab szkoleniowy wrocławskiego zespołu.
Ja widzę tutaj duży postęp reprezentacji żeńskiej. Widać, że rękę Rasmussena tutaj skandynawska piłka ręczna jest jednak, gra innym systemem. Przede wszystkim widać dobrą obronę, wyjście do kontry. No i co jest przede wszystkim najważniejsze, pozytywne też, co widać, to jest uważna gra w ataku pozycyjnym. No i co jest też super ważne, kończą dziewczyny to bramkami i to jednak skutkuje w konsekwencji, że wygrywają mecz.
Polkom kibicuje też białoruski szkoleniowiec Śląska.
Tak czuję się jak déjà vu. Byłem na tym meczu play-off, gdzie grała męska kadra w Olsztynie z kadrą Szwecji i wtedy wygrała i w tych mistrzostwach zdobyła srebrny medal. I to samo, dziewczyny wygrali play-off ze Szwedkami i teraz idą jak burze. Widać, że zespół bardzo dobrze ułożony, pięknie grają w obronie i te przeciwniczki, które zostali w tej czwórce, życzę wszystkiego, żeby oni przywieźli do tej Polski jakiś medal. Nie mówię o złotym, ale medal będzie duży sukces.
Jutro mecz półfinałowy Mistrzostw Świata Polek z Serbkami, a piłkarze ręczni Śląska kolejne spotkania o ligowe punkty rozegrają dopiero w styczniu. Rok 2013 to kolejne niezapomniane 12 miesięcy dla klubu z Oporowskiej i Stadionu Miejskiego Śląsk. W połowie roku świętował kolejny medal Mistrzostw Kraju. Nowy sezon na razie jest jednak dla drużyny Stanisława Lewego bardzo nieudany.
Trudno być zadowolonym z 13. miejsca w tabeli, szczególnie kiedy w trzech poprzednich sezonach kończyło się rozgrywki na podium. Więc oczywiste, że zależy nam na tym, żeby drużyna zajmowała na koniec sezonu wyższe miejsce. To wszystko jeszcze jest przed nami. Oczywiście nie można powiedzieć, że ten sezon jest stracony, jeszcze zostało dużo grania. W dalszym ciągu jest bardzo realny awans do tej pierwszej ósemki, który potem w tej drugiej części sezonu będzie walczył o Mistrzostwo Polskie, europejskie puchary. Ta strata jest naprawdę niewielka, a wiosną zostało jeszcze trochę meczów do rozegrania i tych punktów do zdobycia, więc jesteśmy przekonani, że po dobrze przepracowanym okresie przygotowawczym, po chwili oddechu, jaki piłkarze teraz dostaną wiosną, wrócimy do walki o najwyższe cele.
Okres właśnie rozpoczęty jest wypoczynkiem dla piłkarzy. Ciężka praca dla działaczy. Trudne zadanie mają też dziennikarze. Trudniej bowiem niż zwykle jest o newsa z obozu Śląska. W najbliższym czasie pojawi się więc sporo spekulacji na temat zmian w klubie. Nie wszystkie będą pokrywać się z prawdą, przestrzegają w Śląsku.
Nie bez powodu nazywa się ten okres okresem ogórkowym. Trzeba coś zrobić, o czymś napisać. Przewijają się w mediach różne nazwiska zawodników, którzy mieliby do Śląska trafić, którzy mieliby ze Śląska odejść. No oczywiście bardzo chcemy wzmocnić się w tym okienku transferowym, ale jak zwykle o wszelkich szczegółach będziemy informować opinię publiczną, media, kibiców dopiero wtedy, kiedy zawodnik złoży podpis pod kontraktem, wtedy zorganizujemy konferencję prasową i z miłą chęcią przedstawimy go i powiemy, na jakich warunkach będzie grał w Śląsku Wrocław.
Jedne karty już zostały odkryte. Wiemy, jak będzie wyglądać okres przygotowań Śląska do wiosny 2014.
Piłkarze będą mieli wolne do 6 stycznia, potem wznawiają treningi. Przez kilka dni będą trenowali tutaj w Wrocławiu. W zasadzie treningi to nawet za dużo powiedziane, to bardziej będą badania, sprawdzanie stanu ich organizmów, jak wyglądają po tej trzytygodniowej przerwie. Oczywiście bardzo też jest istotne zastrzeżenie, że to nie jest tak, że przez najbliższe tygodnie w czasie tym wolnym piłkarze będą leżeli do góry brzuchami. Dostali od sztabu szkoleniowego indywidualne rozpiski, według nich będą trenować, tak żeby tego 6 stycznia być w pełni przygotowanym do wysiłku, a nie dopiero wdrażać się do zajęć. Przez pierwsze kilka dni właśnie będą badania przeprowadzane, pierwsze treningi, potem obóz w Turcji, powrót z obozu w Turcji, kilka dni na przepakowanie, na odpoczynek i ponowny wylot do Turcji. Tam już będzie taki obóz stricte piłkarski, gdzie będzie więcej zajęć z piłką i będą rozgrywane sparingi. Powrót do Polski, kilka dni w lutym jeszcze zajęć tutaj na własnych obiektach i pierwszy mecz.
A to pierwsze spotkanie wrocławianie rozegrają 16 lutego w Poznaniu z Lechem.
Sukcesów w mijającym roku było sporo. Pieniądze na pewno nie zostały wydane z budżetu marszałka na wyrost. Nagrodzeni w pełni na to zasłużyli. Oczywiście kwoty nie pozwolą im na realizację pewnie swoich największych marzeń, ale mogą w znaczący sposób wspomóc na przykład budżety domowe. Jak mówili sami sportowcy, takie nagrody dla zawodowych zawodników nie mających kontraktów, ala piłkarze, siatkarze czy koszykarze z najwyższych lig bardzo się przydadzą. Po 4000 zł otrzymali sztangistka Śląska Wrocław Sabina Bagińska, strzelec Filip Rodzik ze Skorpiona Polkowice i para kajakarz Jakub Tokarz z wrocławskiego Startu. Czeki o 1000 zł mniejsze otrzymali inni wybitni dolnośląscy sportowcy Karolina Kowalczyk, Leszek Rajski, Damian Kulik, Mariusz Tomczyk i nasze fajterki Róża Gumienna i Paulina Bieć. Uhonorowano też trenerów po 3000 zł. Nagrodę otrzymali za całokształt pracy szkoleniowej Józef Szabowski z zapasów i Leszek Raburski z podnoszenia ciężarów. Marszałek, dziękując za sukcesy 2013, liczył, że kolejny rok przyniesie nie gorsze wyniki na arenie międzynarodowej. Rafał Jurkowlaniec odniósł się też do wydatków jego urzędu w 2014 roku związanych ze sportem. Będziemy inwestować w infrastrukturę i realizować program Dolny Śląsk dla Królowej Sportu. Uruchomimy też program upowszechniania sportu wśród dzieci i młodzieży, podkreślił. Turniej jest rozgrywany od 1988 roku. Na stałe wpisał się do kalendarza futbolistów z Dolnego Śląska, ale nie tylko. Na przestrzeni lat w imprezie uczestniczyli m.in. Olaf Lubaszenko, Dariusz Michalczewski, Grzegorz Schetyna, Wojciech Bartnik. Kto ze sław wystąpi w tym roku? Tego nie będziemy zdradzać. Turniej jest organizowany przez Katedrę Zespołowych Gier Sportowych. Studenci specjalizacji instruktorskiej z piłki nożnej w ramach podwyższania swoich kwalifikacji zawodowych po raz kolejny sprawnie przeprowadzą imprezę sportową. Nad przebiegiem poszczególnych meczów czuwać będą arbitrzy znani z ligowych boisk Piotr Piejko i Sebastian Tarnawski. Zespoły zostały podzielone na dwie grupy. W pierwszej wystąpią m.in. Śląsk 79, Ślęza Old Boys, w drugiej AWF i Canal Plus. Mecze grupowe odbędą się systemem jedna połowa po 15 minut, mecze pucharowe jedna połowa po 20 minut. Drużyny mogą liczyć 10 zawodników, 6 bierze udział w grze. Oczywiście liczy się przede wszystkim dobra zabawa, jednak na przestrzeni lat można zauważyć, że poziom poszczególnych meczów jest coraz wyższy, a uczestnikom zmagań coraz bardziej zależy na sukcesach. Warto przyjść i dopingować piłkarzy, z pewnością będzie można się przekonać, jak znani, ale nie z boisk, radzą sobie w akcjach 1 na 1 czy strzelaniu goli. Przygotowano nagrody zarówno dla najlepszych zespołów, jak i najlepszych zawodników. Wybrani zostaną m.in. wyróżniający się strzelec i czołowi bramkarze. Pierwszy mecz zaplanowano na sobotę na 10. Otwarcie turnieju nastąpi 30 minut wcześniej. Finał powinien się rozpocząć około 16:10. Areną zmagań będzie hala wielofunkcyjna wrocławskiej AWF przy Paderewskiego. Wstęp na zawody jest oczywiście bezpłatny.